Kalendarz ze skinami, koledzy i koleżanki, dalej trwa. Co zrobić, żeby wygrać takiego skina w tym kalendarzyku, jak na przykład ta właśnie osoba, która wygrała tego skina? Musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale oraz komentarz z hasłem podanym podczas filmu i numerek, który chcecie odkryć. Życzę każdemu powodzenia, fajna akcja, lecimy z tym dalej. A więc yo, cześć, ziomeczki, z tej strony Genetiko i witam was w dzisiejszym odcinku. Mamy battle za 5,5 tysiąca złotych na trzech graczy, więc jak nie trudno sobie policzyć, jest to kuźwa, jednak trudno. Jest to, no, sporo pieniędzy, 16,5, 17 tysięcy złotych, coś koło tego. Trzy osoby, tryb standardowy. Wiecie co? Tryb standardowy na trzy osoby, bang. Potrzebujemy tej wygranej, potrzebujemy tej wygranej, potrzebujemy hydrę z tego battla. To jest 20 skrzynek, jeszcze raz powtarzam, 20 skrzynek. Kolejny battle, jeżeli ten nie odda, ale nie przyjmuję w ogóle takiej opcji do wiadomości, będzie za 2000 zł. O, zaczynamy tragicznie. Zaczynamy tragicznie i to bardzo. 1600 zł, okej, nadrabiamy. Nadrabiamy, nadrabiamy, nadrabiamy. To jest już tylko 900 zł straty. AWP Hydra? Nie ma AWP Hydra, ale i tak może nam polecieć jeszcze Huntsmanik, więc nie ma co się podłamywać. Royal Case, Bowie Knife. No, minimalnie to pomaga, minimalnie to pomaga. 8 stówek straty, no teraz już więcej, bo leci mu Gut Knife. Potrzebujemy tej wygranej, no potrzebujemy tej wygranej. Nie wyobrażacie sobie, ile razy próbowałem nagrać taki naprawdę dobry odcinek dla was i ile razy mnie ripowało, więc teraz jest czas odkuty. Teraz jest czas na zrobienie wielkiego profitu. 1000 zł straty póki co. Przypomnę, są Huntsmany, są jeszcze Beast Case'y, jest Knife Case, jest jeszcze bodajże, nie chcę was skłamać, ale wydaje mi się, że... Nie, nie ma Ametysta, czy poleciał już Ametyst? Nie, no nie było Ametysta. No to zwaliłem tego battla, bo planowałem jeszcze dać Ametysta, ale i tak, Glove Case! Znowu tragedia, znowu tragedia, dobra. Potrzebujemy Huntsmana. To jest nasza jedyna szansa na odkutę w dzisiejszym odcinku, w tym battlu. Potrzebujemy Huntsmana. Huntsman Knife, proszę. Proszę, Huntsman Knife. 1000 zł straty, jeden Huntsman nas nadgania. Jeden Huntsman, dwie skrzynki. Z tych Beast Case'ów nie nadrobimy, więc potrzebujemy w tym momencie Huntsmana. Proszę, no daj tego pierdolonego Huntsmana, no. Ostatnia skrzynka. Huntsman, Huntsman. Kuźwa, no! Co mogę zrobić za battle za 2000 zł? Na pewno uda nam się coś ukleić ciekawego, ale co? To jeszcze nie wiem. No tak, no jeszcze traf, kurwa, Containment Breacha.
No i jeszcze kolejny Containment Breach. Dobra, to jest nie do nadrobienia ten battle już w tym momencie niestety. Chyba że poleciałaby nam jakaś koska za trzy koła. No ale o takie coś to bardzo ciężko, szczególnie że skrzynka kosztuje stówkę, no i kończymy tego battla. Zobaczmy, ile oddał. Oddał on 12 tysięcy złotych. Oddał fajnie. Oddał naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i lecimy z kolejnym battlem. Tym razem Anarchy Case'y, Beast Case'y, Marble Fade Case'y i dołóżmy to do tego wszystkiego troszkę Dev Case'ów. No i All Star Case'ów, które są fajne. No są moim zdaniem bardzo, bardzo fajne. Zróbmy sobie na przykład, nie wiem, 6, 5, nie, 5, 5, 5, 5, 5. Odejmijmy dwa Anarchy Case'y, dwa Beast Case'y, chociaż nie. Albo dobra, zróbmy coś takiego, zróbmy tak. To jest bardzo ważny proces myślowy tutaj teraz zachodzi u mnie. I dołóżmy sobie do tego wszystkiego na przykład G2A case'y, żeby to wszystko skończyć. Dwie sztuki. No i Winter case'y. Idealnie, 20 skrzynek, tryb standardowy. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak nie poprzedni battle, to ten battle. Król case battle'ów. Okrzyknijcie mnie tym tytułem, jeżeli skleiłem case battle'a, który odda. Rękawiczki, zaczynamy dobrze. 364 zł. W porządku. Druga skrzynka. Okej, trafiamy tego samego skina w tym samym stanie. No i kolejny, to jest chyba Anarchy Case. No i tutaj no cztery dyszki straty, cztery dyszki straty. No najważniejsze to będą te Marble Fade Case. Okej, jeszcze tutaj Gamma Doppler, spoko. No i jak nie w poprzednim battlu, to w tym battlu daj mi tego pierdolonego Huntsmana. Jest to dla mnie najbardziej pechowa skrzynka z procentówek i mam nadzieję, że szczęście obróci się na naszą stronę w tej właśnie skrzynce. Jedna prośba. Niewysłuchana. W porządku, szanuję to, rozumiem, ale i tak mamy jeszcze troszkę skrzynek, w których coś jeszcze można wypaść. All Star Case'y może nam wypaść Titan Holo, nie Holo, przepraszam, tylko Titan 2014. Z Luxurious Case'a może nam polecieć jeszcze coś mocnego, jakaś koska. Więc liczmy, po prostu liczmy i prośmy, żeby coś nam poleciało. Żeby ten battle był fajnym zwrotem. Oj, nine, to nie jest droga naklejka, to ani trochę nie jest droga naklejka. Astralis również. Luxurious Case, najważniejsza skrzynka. To będzie najważniejsza z najważniejszych skrzynek, jeżeli tutaj nie poleci żadna naklejka za na przykład, nie wiem, 800 zł. A nie poleciała, więc najważniejsza skrzynka dzieje się w tym momencie. Proszę!
Proszę, no proszę, no nie możemy tego przegrać. Nie w takim stylu. Nie w takim stylu. Niech te Winter Case'y już po prostu miną. To jest 100 zł różnicy. To wcale nie jest taka duża różnica. Niech te skrzynki po prostu miną, naprawdę, niech te skrzynki po prostu miną, niech ten battle się już skończy. Mamy profit, jestem zadowolony, zaraz robimy kolejnego battla, ale niech ten battle się po prostu skończy. 2,5 tysiąca złotych i tak mamy z tego battla, ostatnia skrzynka. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. I tak w porównaniu do poprzedniego battla to nie jest jakiś super win. Wylogowało mnie ze strony, nie wiem dlaczego, ale logujemy się z powrotem. 2600 i ostatni battle. Tym razem już nie na 20 skrzynek, zrobimy go dużo, dużo krótszego. 3T, Amethyst, Royal i Knife Case. Tryb Underdog. Nie, no tryb standardowy. Nie, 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 nie. Ja wierzę w moje szczęście. Dwie osoby, trzy Luxurious Case'y, Royal Case'y na końcu Knife Case. Dajcie mi karambity, dajcie mi gemy, dajcie mi po prostu coś fajnego. Z Luxurious Case'a od razu, okej, dobry start. Bardzo dobry start. To jest 566 zł. I tak mogą nas Nie, no dobra, pięknie. 755 jeszcze na drugiej skrzynce. Trzecia skrzynka, daj coś jeszcze. Daj coś jeszcze. Okej, no rozumiem. Jedna skrzynka przerwy, żeby teraz dać mi Bowie Knife'a. Shadow Daggersy w 100% akceptuję. I ostatnia skrzynka Knife Case nie może dropnąć 1100 i nie dropi 1100. Piękny, czysty profit. Mamy 4200 zł, czyli i tak patrząc na mój budżet startowy, który możecie sprawdzić sobie dwa odcinki temu ze skrzynki 100% knife case, wzrósł o ponad 1000 zł. Mi to wystarczy i tak straciliśmy w dzisiejszym odcinku, a w następnym odcinku zobaczcie, co będzie, a ja się z wami żegnam i do następnego. Hasłem w dzisiejszym odcinku jeszcze niech będzie na przykład wasz ulubiony Pokémon plus pole, które chcecie odkryć. Yo!